Cześć misiaki! Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj pogadamy sobie o anime Clevatess, czyli dark fantasy, które miło mnie zaskoczyło. Gdy sobie odpaliłam pierwszy odcinek, przeczytałam krótki opis, no nie było tam za wiele informacji, a mimo to postanowiłam go obejrzeć. Gdy go włączyłam, nagle okazało się, że wow, no nieźle. Spodobał mi się ostro i się wciągnęłam, bo wiecie, spodziewałam się takiego nudnego, ach, sztampowego fantasy, gdzie mamy bohatera, który jest no notabene najnudniejszą postacią, plus jego design to typowe lenistwo. Wygląda tak samo, jest, jest mega silny i do widzenia. Macie anime isekai. No ale tutaj mamy dark fantasy. I w tym dark fantasy mamy dość ciekawy design postaci. Mi się bardzo podoba. Jak go zobaczyłam, to stwierdziłam, no wow, oryginalnie. Ale przejdźmy do rzeczy. O czym jest Clevatess? Cóż, opowiada to o mrocznej bestii, która wychowuje dziecko z bohaterką, która próbowała go zabić. Nie będę wam więcej spoilerować, jak to się wydarzyło, bo chcę wam zostawić taki smaczek, żebyście może spróbowali to obejrzeć, bo czemu nie? No ale wracając do fabuły, mamy Królestwo Hejda, które jest władane przez elfiego króla, który posiada magiczną kuźnię, gdzie może wykonywać magiczny oręż, który przekazuje trzynastu bohaterom, żeby pokonali Clevatessa, czyli tytułowego bohatera. Clevatess jest zdziwiony tym, że ludzie postanawiają zaatakować jego leże, skoro no, tak naprawdę on ich nie atakował, no po prostu wkraczają na jego terytorium, więc postanawia zadać ludziom pytanie, jaka jest ich prawdziwa natura? To pytanie go nurtuje i na to pytanie anime stara się odpowiedzieć odcinek po odcinku. Nawet my chyba nie wiemy, jaka jest nasza prawdziwa natura, zważając na wszystkie mm, tragedie, które dzieją się w naszym świecie. Więc jest to dość ciekawe pytanie zadane przez bestię, ponieważ mamy tutaj pewien kontrast między bestią a, a ludźmi, którzy wydawać by się mogli mają pewną moralność, a robią cokolwiek całkowicie innego, albo te wartości są nieźle spaczone. Więc anime stawia nam to pytanie i musimy sobie na nie odpowiedzieć.
I właśnie dla Clevatessa odpowiedzią ma być ta Luna. Luna to osierocony chłopiec, który zostaje przygarnięty przez Clevatessa na prośbę jego matki, umierającej matki, która twierdzi, że ten chłopiec pokaże Clevatesowi, co to znaczy być człowiekiem. I ja jestem bardzo ciekawa, czy Clevatess mm, nawiąże jakąś więź z tym dzieckiem, jak to się stanie i jak to się rozwinie. Jestem bardzo ciekawa. Na razie Clevatess ma co do Luny trochę mroczne zamiary, ponieważ chce, żeby ten rządził państwem, a on pociągał za sznurki z cienia. Nie jest to coś, co brzmi zbyt rodzinnie, ale myślę, że z czasem i on zmieni swoje zdanie co do Luny. A tymczasem żegnam się z wami. Było miło. Mam nadzieję, że podobał wam się ten trochę krótki odcinek, ale co tu dużo gadać. Na razie uczę się montować, więc mam nadzieję, że w przyszłości będzie mi to szło lepiej, że będę mówić do kamery bardziej sensownie i z mniejszą dozą przerw. Na razie mi to nie wychodzi. Więc bajos! Adios.